Witajcie, witajcie w drugi dzień świąt. Przychodzę Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych i radosnych dalszych świąt. No i szczęśliwego nowego roku, bo u nas to świętowanie będzie trwało aż do nowego roku. Także chciałam Wam złożyć te życzenia. No i oczywiście podziękować od całej mojej rodzinki. Cała moja rodzinka chciała podziękować za Wasze życzenia, bo dostaliśmy bardzo dużo życzeń od Was. No i chcieliśmy Wam za to podziękować. Pamiętajcie, jeszcze mamy dwa dni do przeżycia świąt, przynajmniej teraz, do niedzieli. No a niektórzy będą świętować aż do następnej niedzieli. No to <laughs> zdrowych i spokojnych świąt. Wesołych świąt!
Wesołych świąt! Bajo, bajo i pa, pa!
Bajo, bajo i pa, pa!